No witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj głos z filmiku na YouTube kontra mój głos teraz. No więc dobra. Pierwsze: zastrzeliłem babcię, które macie teraz.
Ja boy, zastrzeliłem babcię! Zastrzeliłem babcię, babuniu najdroższa.
Dobra, teraz moje. Zastrzeliłem babcię! Zastrzeliłem babcię, babuniu najdroższa. Przepraszam, babuniu najdroższa. Ja nie mogę z tego. Zastrzeliłem babcię, babuniu najdroższa.